Witam wszystkich. Jestem właśnie w miejscu, gdzie jest moja druga hodowla. I tutaj dla tych osób, które już mnie oglądają od jakiegoś czasu, no to wiecie, jaka jest sytuacja. Mam rodzinkę bobrów, która się wprowadziła i zajęła część tego terenu. Widzieliście to na kilku filmach, jak to miejsce teraz wygląda, zalane. No i dostałem wyliczenie odszkodowania za drzewa, które te bobry pościnały. I teraz jak to zobaczyłem, to nie wiem, czy mam się śmiać, czy płakać, bo według mnie to jest chyba jakiś absurd. Ale myślę, że to, co powiem, przyda się dla kilku osób, bo widziałem, co w komentarzach pisaliście. Tam macie podobne sytuacje. Bobry u was tak samo urzędują, ścinają drzewa, zalewają łąki i u mnie ze względu na to, że to jest dosyć duża powierzchnia, to zdecydowałem się napisać właśnie wniosek z prośbą o wyliczenie odszkodowania. No dostałem pismo. Ale jeszcze się przejdę i pokażę to, jak to wygląda w tej chwili. Po tym szacowaniu. Nie mam żadnych zastrzeżeń do osób, które tu przyjechały, bo myślę, że wykonały sumiennie swoją pracę. Tylko przepisy, jakie ich obowiązują, są po prostu... Brak mi słów. Nie wiem, kto to wymyślił i dlaczego tak jest. Ale najlepiej będzie, jak ja się przejdę i pokażę wam, jak to wygląda i ile dostałem tego odszkodowania od państwa za to, co zrobiły bobry na moim terenie tutaj. Także ubiorę kamerkę na głowę i się tam przejdę. Zobaczycie, jak to wygląda i napiszcie później w komentarzach, czy według was jest to uczciwe odszkodowanie za to, co zrobiły bobry. A później wam powiem, ile dostałem pieniędzy za to, że te bobry tutaj mieszkają. Tutaj jeszcze z tej strony to już jest jeszcze sucho. Cały ten teren mam ogrodzony. No i nie ma wokół żadnej rzeki, nie ma tutaj stawów z zewnątrz, więc bobry musiały przyjść. Tylko no jedyna możliwość to rowem przyszły. Tutaj mam taki stawik. O, tu jest ten staw mój. A z tej strony jeszcze też trochę drzew jest wyciętych. Tutaj bobry mają żeremia, czyli swój domek, w którym mieszkają i tutaj też mają, pozbierały sobie trochę jedzenia, żeby też nie musiały stąd wychodzić często. No a to jest ten mój zniszczony las i to są te popsikane drzewa, no to są jakby już oszacowane. Wyszło, że tutaj mam ściętych 16 drzew.
Część drzew udało mi się zabezpieczyć, no ale trochę, no na przykład tego trochę za późno już zabezpieczyłem siatką i prawdopodobnie uschnie. Kilka uschło. No to takie nie były w ogóle szacowane. No nie są szacowane, bo materiał jakby drzewo mam, a że już nie ma żadnej wartości ani opału, bo to powinienem wcześniej zabrać, póki jeszcze się nadawało. No teraz to już przewróci się i zgnije. Ale większość drzew udało mi się zabezpieczyć. Te, które bobry mogłyby ściąć w przyszłości. No kilka drzew, jest podmokły teren cały, więc te drzewa mają teraz słabe korzenie i się przewracają. Najgorsze, że o, zobaczcie, jaka tu jest ziemia mokra. Chociaż z tej strony i tak jest sucho, bo woda się wylewa w tamtym kierunku. O. I o, tutaj jest ścięte i to fajnie widać. Więc odszkodowanie mamy płacone. Ja się wcześniej nie orientowałem, no teraz dzięki temu właśnie, że tutaj ta komisja przyjechała, to się trochę nauczyłem. Mamy płacone za ten odcinek, który zjadły bobry. Czyli tak jak tutaj, tutaj jest na przykład, policzmy, brakuje metr drzewa, no to ten metr mamy zapłacony, nie? Tutaj ten kawałek, a reszta już jest jakby na opał, więc to już nie jest liczone do odszkodowania i nie są liczone utracone korzyści, czyli nic poza tym, co tutaj mam zjedzone, nic więcej nie jest, za nic więcej nie jest płacone odszkodowanie. To, że te drzewa na przykład mi tu pousychają, bo jest, jak drzewo stoi w takim mokrym terenie, no to też nie będzie rosło, tylko po prostu umrze. Tutaj był jedyny dąb, jaki miałem, też go nie zdążyłem zabezpieczyć. No i tyle sobie bobry zjadły. Gałęzi jeszcze nie poodcinały, gałęzie są. To też tylko jest płacone za to drzewo, które tutaj brakuje, czyli za, no tutaj taki mały kawałek. No to są dosyć duże drzewa pościnane, bo tam widać dalej. Ja się tam przejdę do Tak wygląda teraz ten teren. Tu był tylko wcześniej rów, w którym płynęła woda. Tamta cała część jest nieużytkowana rolniczo w żaden sposób. Ja nie mogę wjechać tam ciągnikiem, bo bym się utopił od razu. I tak samo tam za tymi drzewami tak samo. Mam wyłączone z dopłat 3 hektary i z użytkowania w ogóle nie koszę tego i krowy też tutaj nie wchodzą.
Bo by bardzo niedobrze, jak krowy chodzą po takim terenie, bo wtedy ich kopyta się rozmiękczają i to jest dla nich szkodliwe. Tutaj pode mną jest teraz ten rów, w którym kiedyś płynęła woda. No a teraz tak bobry pobudowały sobie takie tutaj tamy dookoła na tym rowie. I woda zamiast płynąć rowem, to rozlewa się na boki, na łąkę. Ciekawe. Ale jeszcze czyściutka woda. Zobaczcie, takie duże drzewa, nie? To też takie duże. Takie, to było moje największe drzewo, jakie miałem. I teraz jak pękło, jak chciałbym zrobić z tego, załóżmy, jakiś materiał, no to jakbym ściął to sam kiedyś w przyszłości, to by mi to drzewo nie pękło, no bo ja bym to, pilarz by przyszedł, by ściął to normalnie, a także bobry to tylko podcięły troszkę i wiatr to później przewrócił, no to to drzewo całe pękło i już na żaden materiał się nie nadaje, tylko na opał. I to są właśnie te utracone korzyści, że nie ma żadnego znaczenia, że tutaj jakieś walory takie krajobrazowe zostały zniszczone, że krowy miały tutaj cień i przez to, że już tych drzew jest coraz mniej, no to tego cienia nie będą miały latem. Ja mam tylko, my właściwie jako rolnicy czy właściciele drzew, to będziemy mieli zapłacone tylko za ten kawałek z tego miejsca do tego obliczone. Tu wyjdzie tam, nie wiem, kawałek tego drzewa, no i za to jest płacone. To, że łąka jest zalana cała, to też już nie jest w żaden sposób rekompensowane. Tutaj są jeszcze drzewa takie pościnane. I tak, kiedyś jak było tutaj sucho, to można było wjechać ciągnikiem i zrobić sobie przecinkę, posprzątać te drzewa. W tej chwili no tu dojazdu żadnego nie ma, bo ze względu na ten podmokły teren cały. Tamte drzewa już zabezpieczyłem siatką, czyli tych drzew bobry nie ścinają i tak samo tam dalej to też zabezpieczyłem. Ale już widzicie, jak wygląda ten teren. Tutaj, jeżeli ja bym chciał teraz rozebrać tą tamę, bo bez zezwolenia to jest zabronione rozbieranie bobrowych tam. Napisałem wniosek, no i czekam teraz też o zezwolenie na rozebranie. Jeszcze trzeba było zapłacić chyba 81 zł albo 82 za wydanie takiego zaświadczenia, że mogę to rozbierać.
Tutaj sobie bobry mieszkają. Ale cieszy mnie, bo taka czysta woda tutaj jest bardzo. Teraz to fajnie widać. O. No i tak podniosły ten teren, tu wybudowały tamę i woda się przelewa. I to wszystko już idzie na łąkę. I teraz na takiej łące mają się paść krowy. Gdzie ona tutaj jak będzie stała w mokrym, to jej zaraz te kopytka się... Patrzcie, jak głęboko. Dobrze, że się nie nalało do kalosza. No i to nie jest łąka, tylko to już jest taki nieużytek. Mówię, kilka hektarów tutaj mam nieużytkowane i od dopłaty tego nie podawałem, bo nie idzie tego wykosić ani wypaść. Tutaj jest druga tama bobrowa na tym samym rowie. O, a zobaczcie, taka czysta woda. A później jeszcze się przejdę tam kawałek dalej, zobaczycie tam ile drzew się przewróciło przez to, że... O, a tutaj trzecią zaczęły budować. Zobaczcie. Tu mają idealne miejsce, bo też były drzewa. Ale te drzewa to zabrałem wcześniej. No i taką tamkę sobie zrobiły. To było drzewo zabezpieczone, które wcześniej zaczęły gryźć i tylko tyle ugryzły. No i dałem siatkę, żeby bardziej nie gryzły, no ale jednak były mocne wiatry i to drzewo całe poleciało. Więc samo usprzątanie tego teraz, samo posprzątanie tego teraz to już jest, widzicie, jaka skala pracy. I to w takich warunkach. Nie wiem, co z tym będę robił. Na razie tego nie ruszam, bo muszę dostać zezwolenie na rozbiórkę. Pisaliście, że też w komentarzach, że dobrze, że są bobry, bo mi nawadniają łąki. No ale nie mogłem nawadniać łąk w ten sposób, że łąka jest zalana i woda na niej stoi. Ja jakbym chciał, to sobie na zastawce zastawiam deski i wodę trzymam wtedy na lato. Nie potrzebuję do tego bobrów tutaj w tym miejscu, bo wodę sam sobie mogę spiętrzyć. I tak cały ten teren tutaj tak podniosły. Wszystko sobie tutaj porobiły po swojemu. Tu na tej działce mam jeszcze taki kawałek lasu. Tam są też ścięte drzewa przez bobry, a tutaj jeszcze nie przychodzą, bo chyba jest za daleko dla nich trochę. Ale mimo wszystko woda zamiast płynąć rowem, to się rozlewa po łące, no i dochodzi też tutaj. Zobaczcie, ile tutaj wody jest wszędzie. Tam to dobrze widać.
No i przez to, że ten teren był podmokły, to te drzewa się przewracają, bo ich korzenie są za słabe. No ale to te drzewa nie były już szacowane, bo one nie są ścięte przez bobry, tylko są przewrócone przez wichurę. Tylko akurat w tym miejscu, gdzie jest tak mokro, bo tam, gdzie jest sucho, to drzewa się nie poprzewracały. Czyli to też jest jakby taki skutek uboczny działalności bobrów. Bo gdyby było tu sucho, to na pewno tyle tych drzew by nie poleciało. Tam jeszcze dalej jest suchy teren i tam żadne drzewo się nie przewróciło. A tutaj widzicie, wszędzie ta woda się porozlewała. O, Baśki. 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 Przyszły trzy krowy zobaczyć, co robię. Nagrywam film o bobrach. Basie. Całe szczęście, że tutaj, no to jest ten rów, w którym właśnie ta woda sobie płynie, że tutaj ta strona działki jest już wyżej i tutaj ta woda już nie stoi, więc jest sucho. Tam mam złożone baloty z tamtej strony. No i tutaj krowy sobie mogą chodzić po tym. Im tutaj nic nie będzie. No i jakbym chciał sobie zastawić wodę, no to jest zrobiony tutaj taki przepust. No i wystarczy, że tutaj dam deski, no to tą wodę mogę zatrzymywać, gdyby była taka potrzeba. Następne drzewo, które dwie takie brzuski sobie poleciały, bo no jak ma drzewo rosnąć, jak jest tak tyle wody? Nie ma szans się utrzymać. Nawet ja nie mam szans tędy przejść. Może po tych krzakach. Ojej.
Tutaj wewnątrz tej całej działki, tego pastwiska jest właśnie te pół hektaru lasu. No i to jest takie fajne schronienie dla krów latem. One tutaj właśnie będą sobie wtedy siedziały. No ale też nie mogą leżeć na wodzie, bo tu musi trochę ten teren... Latem nie będzie wody zresztą, na pewno. Nawet jakby bobry zostały, to i tak to wszystko tutaj wyparuje, ale zimą jest tragedia. Zimą i wiosną. A one jednak tu przebywają przez cały rok, nie tylko latem. No jeżeli nie pozbędę się tej wody z tego lasu, to przy następnej wichurze kolejne drzewa polecą i tutaj nie zostanie nic. Zobaczcie tam. Kiedyś to było wszystko zarośnięte, a teraz wszystkie drzewa się przewracają, kurczę, bo jest tak mokro. Dlatego niech mi tam nikt nie pisze, że bobry tu są pożyteczne, bo akurat w tym miejscu to nie są. I tylko robią mi szkody i mam przez nie cały czas problemy. Tak wygląda las. O. Dobrze, zobaczyliście już, jak wygląda cały ten teren. Więc bobry ścięły 16 drzew. 16 znaleźliśmy. I dostałem za to, teraz wam pokażę. Według mnie te utracone korzyści, za które nie jest wypłacane odszkodowanie, to jest przynajmniej, może nie kilkanaście, ale na pewno kilka tysięcy złotych rocznie, bo tak jak wspomniałem, są to 3 hektary, które są zalane i których w ogóle nie użytkuję, nie podaję tego do opłaty. Krowy tam nie mają trawy do jedzenia, bo wszystko zarosło sitowiem. Oprócz tego są powalone drzewa, będzie bardzo ciężko je wyciągnąć. Popękane są niektóre. Dobra. I teraz tutaj jest protokół. 16 drzew i wyszło 153 zł 45 groszy. Myślę, że no tyle jest warte to drzewo, które zjadły bobry. Więc tutaj nie mam zastrzeżeń do tej kontroli czy szacowania tych zniszczeń. Tylko no ta ustawa tutaj 16 kwietnia 2004 roku o ochronie przyrody. Odpowiedzialność Skarbu Państwa za szkody wyrządzone przez bobry. Więc na tej podstawie zostało wyliczone odszkodowanie. Nie obejmuje ona utraconych korzyści, czyli to wszystko już jest jakby po mojej stronie, że nie ma jak tych drzew wyciągnąć, że łąka jest zalana, no to już nikogo to nie obchodzi. Według mnie nie ma sensu pisać takich wniosków o odszkodowanie, bo jest to strata czasu. Musiały dwie osoby tutaj przyjechać 160 km. Na paliwo wydały więcej niż To wszystko warte, do tego ich praca. Także jest to według mnie bez sensu i powinno się to zmienić, bo chociażby, nie wiem, na takiej sytuacji, no to te zezwolenie na rozbiórkę powinno być za darmo wydawane, a nie, że jeszcze trzeba, rolnik musi zapłacić za to, żeby, czy każdy właściciel działki musi zapłacić za to, żeby taką tamę rozebrać bobrów, która woda zalewa pastwisko. O, jeszcze na koniec wam pokażę Baśki tutaj z drugiej hodowli, bo akurat są przy ogrodzeniu. Baśki! Baśki! To jest stara Baśka. No i tutaj całe szczęście, że ta woda nie dochodzi, bo ten teren jest wyżej. Tam jest reproduktor. No i tutaj mają sucho, więc mogą sobie tutaj chodzić i tu ich bobry... Działalność bobrów tu ich nie dosięga już na szczęście. Tylko tam za tymi drzewami bobry mieszkają. Baśka, Baśka! Ciekawe, czy przyjdzie do mnie. Chodź, Baśka. <laughs> Jej byczek z zeszłego roku. I jest jeszcze, a ten z tyłu to jest jej sprzed 2 lat byczek. Baśki! Nie reagują na mnie. Nie mam bułek dla nich. Żadnych. Tak to wygląda. Nie zniechęca mnie to. Ja nie miałem zamiaru zarabiać na tym, co robią bobry tutaj, tylko po prostu liczyłem na to, że to odszkodowanie będzie w jakimś większym stopniu rekompensowało te straty, bo no niestety muszę teraz ten teren doprowadzić do porządku i to będzie mnie o wiele więcej kosztowało niż 153 zł. Drzewo pójdzie na opał, nic z niego więcej nie będzie. Najgorsza jest ta łąka zalana. Ale jak dostanę zezwolenie na bobry, na rozbiórkę tam, to rozbiorę te tamy i będę systematycznie je rozbierał dopóki te bobry... One mi nie przeszkadzają, mogą tam sobie mieszkać w tym stawie. Ja tam i tak w ogóle nic nie robię. Nie łapię tam, nie wiem, czy tam są jakieś ryby, czy nie, ale nie chcę, żeby woda wylewała się na łąkę, dlatego ta tama będzie rozbierana i czekam tylko na zezwolenie na rozbiórkę. A co do odszkodowań, no to nie ma sensu pisać, bo jest to po prostu jakaś kpina.